Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Przed wami willa rodziny McTinsleyów i sama rodzina McTinsleyów, ponieważ dzisiaj znów kolejny ważny dzień, a mianowicie połączenie rodów McTinsleyów. Tylko jeszcze kilka takich pierdół muszę tutaj zrobić przed, a mianowicie nie zwróciliście na to uwagi i zdziwiłam się bardzo w komentarzach. Nikt nie napisał o tym, że kupiłam podwójnie łuk weselny. Także powiem wam, zdziwiło mnie to, bo łuk weselny mamy też tutaj. O, proszę bardzo. Ale go zostawiamy z tego też względu, że dzisiaj organizujemy ślub naszej Jane. I tutaj kilka takich wstępnych uwag, jak zawsze, bo ja zawsze muszę was zanudzić na początek. Mianowicie Julian na razie z nami zostanie, w jego domu rodzinnym będzie siedzieć jego dziecko, bo któreś z jego dzieci tam ma swoją rodzinę, oni tam sobie tam żyją, więc sprowadzimy Juliana do naszej willi. Chłopak, chodzenie ze sobą. Julian dzisiaj się oświadczy i też dzisiaj zrobimy ślub. Było pytanie od mojej wspierającej odnośnie tego, dlaczego Zośka nie została zaproszona w żaden sposób na ślub. Zośka nie została zaproszona dlatego, że Zośka jest ogólnie Zośką wyklętą. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zośka jest Zośką wyklętą. Tutaj nie za bardzo chcą z nią mieć cokolwiek wspólnego McTinsleyowie, ponieważ Zośka nagle w swoim domu powitała trójkę dzieci, ponoć rozmawia sama ze sobą, czyli po prostu, że rozmawia z duchem, wiecie. No, historia jest dosyć taka średnia i o ile Elena jeszcze z Zośką tam się chciała spotykać, o tyle Zośka jakoś jest trochę taką simką wyklętą. Jak widzicie, jej dzieci, czyli Charles, Bernard i Betty, są już toddlerami, więc będzie trzeba je poprzybierać, ale poprzybieramy sobie je może na jakimś streamie, tak myślę. Nie będziemy się teraz tym zajmować. Przebrałam też naszą Jane, ponieważ Jane już nie ma tej żałoby, także chodzi sobie tutaj w tym ubraniu. I przebrałam też trochę naszego Waltera. Walter też dostał zarościk, więc biega sobie z zarostem i robi samojebki, których robić nie powinien, bo nie te czasy. No, także sobota, godzina 11, ty sobie skorzystaj, wytrzesz to my zaprosimy naszego cudownego Juliana.
Gdzie on jest? On gdzieś tu jest, że... Halo, Julian. Czy ty jesteś... A nie, bo ty jesteś poza domem, może dlatego nie możesz go zaprosić. Julian, a ty, moja droga, idziesz sobie tutaj grać Elena. Na Elenę macie różne pomysły. Dobrze, dobrze, podoba mi się to. A jest! Boże, jesteś, jesteś. Tylko musimy ci w MC Command Center garderoba zmienić strój na ten twój taki piękny. Dodamy cię tutaj do rodziny. Julian. Ktoś mi powiedział, że to jest niemożliwe, że on żyje i jakim cudem on żyje, jak tam ze Stanleyem nie powinien żyć i w ogóle, no ale jak widzicie żyje, więc nie wiem co się... Może jest długowieczny. Jego żona już nie żyje, on żyje. Może coś tam się z wiekiem zrobiło, natomiast skoro żyje i ma jeszcze kilka dni do zmiany grupy wiekowej, może sobie chłop życie jakoś ustatkować, romantyczne, choć się oświadczyć. Już tak jak mówiłam, zmierzamy ku naszej ślubnej imprezie. A podwyższymy mu jeszcze poziom kariery, bo o tym wam nie pamiętam, czy mówiłam. Gdzieś mniej więcej do... Modyfikuj informację o Simie. Awans, awans 2. To będzie już z 4. Piąteczka. I tak mniej więcej do szósteczki byśmy mu zrobili. Inwestor czy menadżer? Czy wszyscy powinni zostać zastąpieni? Nie, myślę, że raczej inwestor byłby dla niego niż menadżer. Jakoś tak inwestowanie, budowanie w tamtych latach bardziej mi się wydaje byłoby adekwatne. Także no myślę, że 7. poziom kariery jest idealny, no bo on jednak biedakiem nie jest, więc wiecie, nie może być byle jaki zwyczajnie. Tylko ty mi przypadkiem nie odrzucaj tych zaręczyn.
Lisrak. Bamkaro Samba.
No.
Abidola. Oh.
Kolejne twoje
Oh,
zaręczyny, ale właściwie fajnie, no. Jak mówiłam, małżeństwo z rozsądku, ale przynajmniej tam wydaje mi się, że oni do siebie pasują. Jakoś tak, nie wiem, <coughs> przepraszam, aż mnie zakasłało z tego wszystkiego. Wydaje mi się, że do siebie pasują, że to naprawdę spoko wygląda, także mamy te zaręczyny. Robimy to wszystko ekspresowo, ponieważ wydaje mi się, że nie ma co tutaj tego też przeciągać. On nie należy też do najmłodszych, a skoro chciał sobie życie z nami ułożyć, no to wiecie. Zostawimy mu jego kubraczek, jej zmienimy strój Na suknię ślubną. Powiedzmy, że to jest suknia ślubna, to jest coś, co stało koło sukni ślubnej tak ogólnie, no ale... Sprzątnij, a ty, Julian, weź ślub z Simką o imieniu Jane.
Samzo.
<laughs> Finale Boboyas.
No jak nie możesz? Co ty opowiadasz? Przecież przedtem ludzie tutaj spokojnie ślub brali. A, nie ten kot. Panie, co ty mi tu narzekasz, że nie możesz przejść? Oczywiście, że możesz. Wszystko możesz. Jane, przestaniesz być McTinsleyową w ogóle. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, że będziesz Jane Cambridge.
Eva Quex.
Oh.
Kolejny ślub. <laughs> Ślub za ślubem. Same śluby w tych wyzwaniach moich.
Oh. Ah, Mumsy can.
No ale to właściwie jest tylko i wyłącznie zwykła formalność.
Benorf. Benorf Matsu.
Skiba Sluba.
Oh. Ebony. <laughs>
Oh. Mani Arogaba Mirage Ray.
Oki. Florin. Safoim Lerv.
O, pięknie.
Olak Yuna.
Sapoma.
Das.
Oh, Zargala.
Lansaya.
I mamy to, mamy ślub, kochani. Jest ślub, jest zabawa, powiedzmy, że zabawa. Jane, z tej okazji może pora przygotować coś pysznego. Ty umiesz w ogóle wykwintne rzeczy? Czy wystawne? O, możesz w sumie wystawne zrobić. Kolację z szynką. O, widzisz, idealnie. Ty sobie udziel porad zawodowych. Tutaj opowiedz śmieszną historię, możecie sobie tutaj pogadać. Wiecie, staliście się rodziną, więc
Oh, Lambiba.
warto by było, żebyś się z wszystkimi
Oh, Terenga Monish. Yeah.
zapoznał w jakiś tam sposób.
Maypik Yimbara.
Guasha? <laughs> Pepso.
I zaprosimy chyba do nas, i to jest najgorsze to zapraszanie, że musimy zadzwonić, bo chciałabym zaprosić na tę kolację naszego brata Nikolasa. On tutaj gdzieś jest?
Oh, Arzini.
Zisamba.
No nie żartuj.
Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli.
Fez.
Verpasa Esenoi. Shrofa.
Zdenerwuje mnie to, że to musi być tak, no ale...
Benu.
Quexi Fazunia.
Ewa zaraz tutaj będzie i lecimy po jej faceta. Dodaj do grupy.
Fazunia Chuda.
No w końcu ślub był, ślub się odbył, trzeba tę wystawną kolację sobie
Oh, Yadavelk.
zjeść. Młoda, możesz tutaj, albo wiesz co, Elena, chodź ty. Nakryj do stołu, eleganckie nakrycie, grochy mogą być. O nie, nie idziesz na żadne harcerstwo. Nie, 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 nie. Dzisiaj był ślub. Idziesz pogadać, rozmawiaj o zabawkach.
Franj.
I z bratem też. Zdradź sekret.
Inabib. Yapik. Yapik Hiboim.
Nux.
Palachaba.
Ensinoi Mipim Quexi Ichuda. Raush Fakashe Kwasa.
Chicks from Blah? Ah, Sibafa.
Noba
Zawsze będziesz moim dzieckiem. A co ty masz problem, mój drogi? O nie, nie, nie. Przykro mi. Już masz żonę. A za niedługo... Hej, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, wyjdź, nie idź nigdzie.
Oh, Amudia.
Wróć. Wróć, wróć, wróć. Jezu, i ty też. Pogadaj z bratem może, szepcz o zauroczeniu. Ty jeszcze nie masz w kim się zauroczyć, ale spokojnie na ciebie też przyjdzie pora.
Kenad.
I zrobimy może działania, rozwiąż grupę, ale zrobimy działania, utwórz grupę i dodamy sobie tutaj naszych Martinslayów, żeby mieć ich pod kontrolą, usiądźcie razem.
Kimbala. Gelna.
Chciałam, żeby wszyscy tutaj usiedli. Zaraz będzie kolacja z szynką.
Yamsaprita. Grump Tebow.
I możecie sobie tutaj porozmawiać. Zapytaj o Barabara, poznaj,
Uh-huh.
Cool.
popraw humor, pochwal szczerze.
Floima Sharnu? Ah, Yoyim. Bamadoy.
Kolacja z szynką już jest. Jane, zawołaj na wystawny posiłek. I co chcesz? Flirtować!
Mezzo.
Arish, Kepsoturib.
Gaumu Klavi. Shumba
Proszę się poczęstować wszyscy wystawnym posiłkiem. Jezu, ta jadalnia to jest naprawdę błogosławieństwo, bo gdybym jej nie miała, to mogłoby być różnie.
Ah, <laughs> Yanabi.
Tylko może usiądźcie gdzieś. Rozmawiaj o zimnej pogodzie. Możesz w sumie z nim poflirtować.
Ooh, oh, boring.
Yazib. <laughs> Pimbus.
So. Oh. Oh.
Ale cieszę się, tak wam powiem, że...
Yakinar.
O Jezu, nie wiem, czemu ty stanąłeś. Cieszę się, że doszliście do tego samego wniosku, że fajnie, żeby ona sobie jeszcze życie ułożyła, bo tak gdyby ona już miała do końca zostać sama, no wydaje mi się, że to byłoby smutne i przykre, więc nie ma co. Fajnie, że sobie ułożyła życie. Wydaje mi się, że ten Cambridge jest naprawdę dosyć taki przyjemny. No wiadomo, że starszy, sporo starszy od naszej Jane, ale...
Dolopa.
A nuż ten związek jeszcze będzie jakoś taki dla niej ciekawy. Tutaj sprzątniesz kuwetę i skorzystasz.
Oh. Oh, wait, bo.
Natomiast wy musicie się czymś zająć. Ja myślę, że ty będziesz sobie grać z Nikolasem,
Oh, Ravuda. Oh.
a wy sobie możecie razem tutaj rozmawiać. Pochwal szczerze, plotkuj,
Soma.
Oh.
popraw humor i będziesz ćwiczyć.
No.
Natomiast Dorotka...
As
Za ile ty masz urodziny, Dorota?
Kabima Biffy.
Dorota, za 5 dni masz zmianę grupy wiekowej.
Wema Barona.
Laro.
Ciesz się towarzystwem. O, widzisz.
Ooh, Numa.
Rozmawiaj o zimnej pogodzie.
Ifa Yodi. Bomb Joy.
Lero.
Dobra, możesz już sobie odejść od stołu.
Oi. Alfonsa. <laughs> Nipwim Rimp.
Co ty tutaj jeszcze masz? Jeszcze flirtować?
Ebony Flurp.
Ty nie poflirtowałaś dostatecznie?
Gaumu Klavi. Shumba Smurgo.
Romantyczny?
Ba Soy.
Flirtuj.
Sawa.
Wisu.
News.
Noba Osbuk. Unix now.
Festiwal miłości.
Bepnoi Toy.
Młoda, wyczyścisz i sprzątniesz.
Benota Swamps? Uh-huh. Weibo.
A kolację odkładamy do lodówki.
Meshka.
Tutaj dostałam fajny rekolor tych krzeseł, cały czas zapominam go pobrać. Od mojej wspierającej. <laughs> Ale pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Ale cały czas, naprawdę autentycznie cały czas zapominam go pobrać. Czemu ty... A może ty sobie daruj te śmieci i idź właśnie skorzystać.
Grineth, Yanawa. Wadida.
W ogóle przyjazne powitanie ty z Ewą powinieneś zrobić.
Fame, Muchi Peach. Finjip Famesh? Muchi Peach.
Bomkaro Musti.
I z racji tego, że jesteś w naszym domu, weź pocztę. A w sumie możesz wziąć pocztę, zobaczymy, co tam jest. Charakterystyka porywczego Sima.
Ibadeso.
No nie wyglądał na porywczego.
Uksapa. Obisha.
Uuu, kochani, to może być znawca sztuki, snob i porywczy. Flirtuj z tą twoją Jane.
Yama Umpatash Kazunia.
W końcu została twoją żoną, pocałuj.
Sinoi Mipim Quexi Ichuda.
O, czułość. Widzę, że Nick z żoną już poszli, nie dziwię się.
Daza.
Cały dzień przecież z nami siedzieć nie będą. Pochwal dom jeszcze raz.
Bobao Sophie, Pip of the Zoo, Ni Bobe Sanguinario, Watanabe Nansis,
Trzymaj za ręce. No tak trochę nie wiem, czy to wypada, ale...
Aha!
Domi Vayen,
Maypik Yimbara.
Niech będzie. Poślij pocałunek, spróbuj uwieść. Chciałam jej spełnić tę romantyczność, w sensie flirciarskość, żeby ona była flirciarska, ale trochę jej to
Samso. Sabadon.
Zampa Grash.
ciężko idzie, widzę. Obejmij. No i proszę skonsumować swoje małżeństwo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Postaraj się o dziecko. Nie wiem, czy wcześniej nie kliknęłam po prostu barabara, więc nie wiem, czy to nie jest czasem jakiś mój błąd tam. Ty w tym czasie będziesz korzystać i odrabiaj lekcje. A ty już sobie pograłeś? Nie. A właściwie wiesz co? Graj sobie z młodszą siostrą. A czemu nie? A nie, nie odrabiaj lekcji, idź. A ty dalej nie masz nastroju? Uuu, bez satysfakcji. A wanna dalej się psuje. Dobra, weź kąpiel z bąbelkami. Bez satysfakcji, kochani. A co ogólnie z moimi wannami McTinslayów? Bo tak wam powiem, że jedyną osobą, która została, która może je faktycznie robić, jest Walter. Bo Nick tam na razie siedzi sobie ze swoją żonką w tym dziwnym domu, w którym nie ma mebli, którego będziemy ogarniać, ale to jakby średnie.
Lenar.
Zdecydowanie średnie.
Osiągnięty trzeci poziom umiejętności. No tak przeszliśmy do wyższego levelu, jeżeli chodzi o garderoba, zmień strój. O życie, ponieważ już nie ma tylko i wyłącznie wanien. Teraz mamy pana biznesmena w domu. Walter też powinien być bardziej biznesmenem niż rzemieślnikiem.
Ah, Azarab. Huh. Huh.
Babu.
Ale chodźmy sobie do zarządzania światami, bo myślę, że tutaj ten temat możemy sobie na razie zostawić. I przejdziemy sobie może na chwilę do naszego Nika, ponieważ tak naprawdę to są jego ostatnie chwile przed losowaniem, czy przeżyje, czy też nie. I w tym losowaniu oczywiście też bierze udział bodajże to jest Stefan, Edward, Stefan, syn Clarka. To jest Stefan chyba. Więc może warto z nimi trochę posiedzieć, jakąś miłość czy coś, bo wiecie, że tamto małżeństwo było tak trochę z obowiązku, natomiast to jest małżeństwo z miłości.
Nogabor.
Bara, bara, jak żeby inaczej. Bo musimy wykorzystać okazję, bo być może uda nam się zajść w ciążę. Tylko to było postaraj się o dziecko, czy bara, bara? A, postaraj się o dziecko. Być może uda nam się zajść w ciążę jeszcze zanim nasz Nick weźmie udział w losowaniu, a ty masz losowanie. Jezu, już w następnym odcinku. Ej, nie, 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 nie idźcie spać. Macie dobre nastroje.
Aha.
Hej, nie musicie. Możemy sobie zmienić strój i możemy gdzieś razem się wybrać. Wprawdzie jest jeszcze zima. Wiecie, może miejsce, które wybrałam, niekoniecznie jest miejscem jakimś takim romantycznym. W sensie idziemy na cmentarz, ale cmentarz jest na tej wyspie w Windenburgu i właśnie tam chciałabym się udać z naszą młodą parą. W sensie nie na cmentarz, ale do Windenburga, tylko czekaj, ty sobie zmień strój. Żeby niby nie było, że ty chodzisz taka nieubrana zimą, ty też. Ty masz taki trochę dziwny ten strój, więc trzeba to wyedytować. Boże, jak to wygląda. Wszyscy tutaj są. To wygląda strasznie. Pomyśleć, że on może tutaj być. Jezu, nie, nie, nie. Mam nadzieję, że nie, że uda nam się jakoś to ominąć. Czy jest tutaj jakaś miejscówka daleko od cywilizacji?
Chyba no. Chyba niestety nope i chyba niestety możemy tylko i wyłącznie sobie tutaj podejść i rozpalić i razem posiedzieć, podejść tutaj. No wiecie, jak to jest, nie? Zdradź sekret, wyraź uznanie.
Sula.
<laughs> Zawsze się łapię na te interakcje. Uwielbiam to ognisko w Simsach. Ono jest takie romantyczne.
Schwabe.
Ale wiecie, taniec, relaksuj się raz. O.
Just Nika.
Takie nasze ostatnie, serio, serio, ostatnie chwile przed podróżą. Tutaj właśnie możemy sobie stwierdzić, że Nick informuje swoją żonę o tym, że niestety będzie musiał ją porzucić i nie wiadomo, jak to wszystko się
Amika Store?
Senapip Bolingo.
skończy.
Nervish Yapik, huh? Filpa. Shursanitva.
Czy przeżyje, czy też nie. Aczkolwiek zawsze ją będzie mieć w swoim sercu.
Arpanaya Umbra.
<clears throat> No, klimatycznie, nie? No bardzo klimatycznie. Nie ma co, kochani, nie ma co. Figluj w krzakach, okaż czułość i będziemy już wracać. Ja mam dziwne wrażenie, że ona jest w ciąży, ponieważ bardzo szybko jej głód spada i bardzo szybko jej spada pęcherz tak naprawdę.
Pato. Renglar.
Więc jestem ciekawa, więc pójdziemy sobie do domu, idziemy spać i zobaczymy, czy faktycznie doczekamy się tutaj nubu.
Bogarish Grana. Ha ha.
Znowu będzie, że znowu ktoś wyjedzie, znowu kobieta w ciąży zostaje, tylko pytanie, czy mąż wróci do domu. To jest naprawdę dobre. Ogólnie odnośnie tych wszystkich propozycji, które mi piszecie w komentarzach, pamiętajcie, że ja nie zawsze, właściwie nie mogę za bardzo odpowiadać wam na nie, ponieważ wtedy bym wam spoilerowała odcinki i przyszłe wydarzenia naszych dziesięcioleci. Dlatego pamiętajcie proszę, że jeżeli macie jakieś pomysły, ja wszystkie czytam, natomiast niestety nie mogę wam tego potwierdzać. No wiem, że ten dom wygląda strasznie. Wpiszę kod i umebluję go trochę, bo powiedzmy, że Abraham tutaj żył, to jakoś to powinno wyglądać. Poza tym tutaj były już meble, więc nie możemy tego zostawić w taki sposób, w jaki było.
Ha.
Zjedz kolację, sałatka ogrodowa, nie masz gdzie jej nawet przygotować. Ty też! Bo wiecie, w przyszłym odcinku właśnie jak mówiłam, Stefan bierze udział w losowaniu. Ty już jesteś młodą dorosłą, to powinnaś mieć jakiegoś faceta. Margaret też dorosła, nie wiem czemu jest taka <laughs> ciemnoskóra, ale będzie trzeba ją przerobić. Więc widzę, że naprawdę chyba nawet dzisiaj tego streama odpalę i będę to wszystko ogarniać, jeżeli chodzi o dziesięciolecia. No więc no trochę się stało różnych ciekawych rzeczy. Jeszcze uderzymy na chwilę tutaj do naszych dzieciaczków. Boże, ile ich jest. I czemu one są wszystkie takie... One są po ojcu takie jasne? I wszystkie rudowłose, kurde. Musimy zobaczyć, jak oni się mniej więcej prezentują w kasie.
I będę kończyć dzisiejszy odcinek. Jak mówię, no jutrzejszy, Boże, poniedziałkowy będzie dosyć, właściwie wtorkowy, bo to chyba we wtorki są dziesięciolecia, będzie dosyć emocjonujący. Nawet mocno emocjonujący. Boże, rudowłosy z niebieskimi oczkami? Wszystkie? Czy one będą identyczne? O kurde! Ej, one chyba naprawdę są identyczne, te dzieciaczki. Ej, muszę zobaczyć, jak się będą prezentować. Koniecznie! Koniecznie. No chyba ten najstarszy jest najbardziej do mamuśki podobny, bo odziedziczył po niej te zielonkawe oczy. Natomiast ja już będę kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on nie będzie zbyt krótki i przepraszam, jeżeli jednak się okaże jakiś mało emocjonujący czy coś. Natomiast wiecie, różnie bywa. Dziękuję za oglądanie. Facebook, Instagram jak zawsze dla Was w opisie. Będziemy się widzieć na streamie, w którym to będziemy przerabiać naszych simów i ten stream dziesięciolecia są w piątki, więc powinien być w piątek albo jakoś w weekend. Wszystkie informacje oczywiście będę Wam podawać jak zawsze na Instagramie w relacji. Polecam Wam też bardzo założyć konto na przykład na Twitchu i sobie włączyć obserwacje, żeby dostać powiadomienia. Natomiast nie wiem, czy to będzie stream na YouTubie, czy to będzie stream na Twitchu, więc jakby wszystkie informacje, jak coś, zawsze będą podawane w relacjach na Instagramie, a mój Instagram znajdziecie w opisie. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!